Dzień dobry, przed Wami rozkład na listopad 2025 roku dla osób spod znaku wagi. Zaczynajmy, co tu ciekawego. Król buław, ósemka buław, ohoho, rycerz buław. Zobaczcie, jak czerwono macie ten <laughs> miesiąc. Król buław, jeżeli jesteście mężczyzną, to ja bym powiedział, że wy tutaj odważnie do przodu ze wszystkim. Ósemka buław, karta dynamizmu. Dużo się dzieje, dużo pracy, dużo kontaktów, pełno pomysłów, podróży. Rycerz buław to też mogą być romanse, czyli wiecie, jak was weźmie w tym miesiącu chcica na coś, to po prostu nie do zatrzymania. Jeżeli jesteście kobietą, to ja bym powiedział, że tutaj ze strony tego mężczyzny albo w stronę tego mężczyzny tak samo będzie akcja i reakcja. Będzie się bardzo dużo działo. Ogólnie ten miesiąc, zobaczcie. Tutaj jest dziesiątka mieczy pod łożem, czyli było ciężko. Była jakaś depresja, były jakieś takie trudne dni, no nie? Ale widocznie w jakiś tam sposób poznajesz tego króla buław. Ewentualnie, jeżeli to ty jesteś tym królem buław, to w tym miesiącu dosłownie jakby ktoś ciebie napompował, że jak wcześniej kompletny kapeć, tak teraz właśnie na odwrót, że ty jesteś osobą pełną energii, dynamizmu, działania. I jeszcze karta kochanków, zobacz, czyli to może być nawet tak, że wchodzisz w jakąś taką relację, ale to jest relacja oparta nie na uczuciach, tylko relacja oparta na fizyczności. Taka różnica, po prostu nie wiem, jak to określić. Tam były takie filmy kiedyś w przeszłości, gdzie ludzie wchodzili w relacje tylko i wyłącznie po to, żeby się realizować fizycznie. I nie było w tym żadnych pretensji o to, że oni się potem rozstawali i każde wracało, że tak powiem, w swoje życie codzienne. Ja wiem, jak to określicie, ale No, sorry, taka energia wychodzi na ten miesiąc, że wy w tym miesiącu po prostu jesteście nastawieni na działanie. Tu nie ma uczuć, tu nie ma jakichś... Wy widocznie byliście tak przetyrani wcześniej. No, karta siły, a jednak jest dziesiątka mieczy, czyli braliście się za coś, coś wam nie wyszło. No i teraz w tym miesiącu, że tak powiem, nabieracie odwagi i ruszacie ostro do przodu, ale już się nie liczycie emocjonalnie. Nie podchodzicie do tego w żaden sposób, jeśli chodzi o emocje, uczucia, po prostu robicie. Masz ochotę, to to robisz, nie zastanawiasz się, nie robisz żadnych rozkmin, ruszasz do działania i tyle. No, zobaczymy dalej. Co będzie wyzwaniem dla osób spod znaku wagi w listopadzie? Księżyc. Ha! Wiesz co, ja poczułem, że w was się obudzi taka natura tego złego. Czyli, bo księżyc, jak zobaczycie tą kartę, o, zobaczcie tą kartę. Są dwa wilki, dobre i złe. Tu jest złe, tu jest dobre. Czyli ja mam wrażenie, że wy w tym miesiącu będziecie po prostu tymi złymi. Będzie w was ta złość rozsadzała i wy dlatego będziecie traktować ludzi jak narzędzia. Ja dosłownie tak to poczułem, że wy w tym miesiącu jesteście bardzo aktywni w działaniu, ale jeżeli chodzi o otoczenie, to wy będziecie wszystkich traktować nie pod kątem uczuć, nie, nie. Tylko stwierdzicie, skoro wcześniej otoczenie jakby nie podało mi ręki, miałem tą dziesiątkę mieczy, było przykro, było ciężko, tak teraz ja się z wami też liczyć nie będę. No i waga po prostu pokaże swoją ciemną stronę mocy. No dobrze, patrzmy dalej, co tobie pomoże lub przeszkodzi. Karta śmierci. No właśnie, karta transformacji. Ja nie wiem, czy to tobie pomoże. Słuchaj, ty przejdziesz transformację i to taką poważną. To, co się wydarzyło wcześniej, tak ci dało do wiwatu, tak ci dało w kość, że teraz po prostu staniesz się niemalże inną osobą. Ja wiem, że wy powiecie, no ale nie, no bez przesady, przecież ludzie się aż tak nie zmieniają. Owszem, się zmieniają. Pod wpływem otoczenia, pod wpływem doświadczeń życiowych ludzie potrafią zmienić zachowania wobec otoczenia. I u was coś takiego właśnie może zaistnieć, że wy przejdziecie transformację. Że wy Patrząc na negatywy przeszłości, w tym miesiącu szczególnie, no to będzie zaskoczenie dla otoczenia, jeżeli zobaczą w was takie wyrachowane, jeju, nie chcę powiedzieć aż tych słów, ale wyrachowanych takich, tak jak powiedziałem, że wy będziecie traktować otoczenie jak narzędzia waszych oczekiwań, waszych planów. Robicie to i się nie przejmujecie. Macie w nosie, czy się komuś to podoba, czy nie. Po prostu pokazuje się ta ciemna strona wasza. No. Co teraz będzie podstawą w tym miesiącu? Dziesiątka monet. Karta dążenia do pełnej satysfakcji, do zadowolenia. Ale ja tutaj, w tej talii, dziesiątkę monet traktuję jako kartę mówiącą o rodzinie, ale szeroko takiej pojętej. Więc bardzo możliwe, że tu będą jakieś historie rodzinne w tle. Bo dziesiątka monet, no to tak jak powiedziałem, mogą to być sprawy majątkowe, testamentowe, mogą to być sprawy takiej stabilności życiowej, że nic mi więcej do życia nie potrzeba, ja mam po prostu na fulla i starczy. Dziesiątka monet to też jest karta rodziny typu mama, tata, brat, siostra, dzieci, czyli taka szersza rodzina. No możliwe, że wy po prostu pokażecie swojej rodzinie, na co was stać, ale to nie będzie takie, że wy będziecie się nad tą rodziną tak trochę rozczulać. Mam wrażenie, że wy w tym miesiącu to idziecie na rympał, jak to się określa, nie? Co odejdzie do przeszłości? As kielichów. Łomatko jedyna. Wy przepuszczacie asa kielichów? As kielichów. Karta mówiąca o tym, że na przykład rezygnujesz z fantastycznej pracy, z fantastycznego etatu. Jeżeli chodzi o asa kielichów, może być tak, że ty rezygnujesz z uczuć, z miłości. Po prostu wykorzystujesz tego człowieka i sorry za określenie, ale porzucasz. Mam takie wrażenie. Tam byli kochankowie, ale był rycerz buław. To nie jest as kielichów. Rycerz buław to jest po prostu mam ochotę, to to robię, a nawet się nie będę zastanawiać, czy coś z tego będzie więcej. No, taka podłość będzie w tobie. Tak popatrz sobie w oczy tym wilkom. Ten po lewej ewidentnie przyciąga moją uwagę w tym miesiącu. Więc ja czuję, że to właśnie taka będzie wasza jakaś natura. Ta ciemna, taka mroczna, nie?
No cóż, no bywa, ale szkoda trochę tego asa kielichów, że wy go przepuścicie w myśl jakby jakichś tam trudnych energii, które były jeszcze niedawno. Okej, co w myślach, w planach? Może to nam wyjaśni, skąd takie coś. Królowa kielichów. Królowa kielichów zostanie mamą. Czyli zobacz, może być na przykład tak, że ty stwierdzisz, że ja chcę być mamą i chcę mieć dziecko, ale nie mam zamiaru już wchodzić w relacje. Czyli fiku miku na patyku i do domu. I jeżeli będzie dziecko, to ono będzie tylko moje. Nie będzie miało tatusia tak oficjalnie w papierach. Tatuś NN. Chociażby, nie? Królowa kielichów, ta kobieta. Czy to nie jest czasem trochę tak, że ty jakby te uczucia będziesz w sobie maskować? Jeżeli będą jakieś uczucia, to ty nauczona przeszłością będziesz je w sobie tłamsić. No zobaczymy. Co w połowie miesiąca? No, piątka kielichów. Widzisz, problem będzie polegał na tym, że ty będziesz bardziej widzieć negatywy niż pozytywy. Bo piątka kielichów wcale nie jest taką beznadziejną kartą, jak się wydaje, bo ona całą swoją uwagę zwraca na te trzy kielichy przewrócone, potłuczone straty, no nie? Ale ona ma za sobą jeszcze dwa. Dwa, z których może skorzystać. Tu masz ten as kielichów. Ty go nie zauważysz. Ty w ogóle nie będziesz brać pod uwagę, że jeżeli będzie jakaś tam relacja, i ja nie mówię tylko uczuciowa, miłosna, to może być relacja zawodowa, to może być relacja nawet w urzędzie, gdzie coś załatwiasz. To ty z góry będziesz traktować tego kogoś, sorry za określenie, ale jako człowieka, któremu się nic nie należy. No, aż tak. Ja wiem, już sobie wyobrażam te komentarze pod filmem. No ale trudno, mam powiedzieć to, co czuję. Osoby, wagi jako osoby, król kielichów. Teraz zobacz, w myślach masz królową kielichów, ty tutaj jesteś jako król kielichów. Czyli to jest tak, z jednej strony są w tobie te uczucia, ale mam wrażenie, że to będą te uczucia negatywne. Ten siwy wilk właśnie będzie w tobie. I dlatego, wiecie co, bez urazy, ale często, jeżeli wejdę tutaj w kryminologię niestety i wy powiecie, zwariował do reszty, ale często jest tak, że przyczynkiem do jakichś takich spraw, no już nie mówię, że wy odwalicie jakieś numery kryminalne, ale często jest tak, że krzywda wyrządzona na tym kimś w przeszłości potem wraca właśnie w agresji tej osoby. I kto wie, czy u was tak nie będzie. Może nie do tego stopnia, żeby potem stać się bohaterem, powiedzmy, programu 997, ale wy naprawdę będziecie tutaj jacyś tacy... Będą w was uczucia, ale jakieś takie negatywne. Że wy będziecie w każdym widzieć to, co jest złe, to, co jest szare, to, co jest takie podłe, wredne i wy stwierdzicie, dobra, to ja zrobię swoje, ale nic ponadto. Ja nie będę nic oczekiwać. Ja wiem, że się na tym przejadę. No, dlatego tu jest karta śmierci mówiąca o transformacji. Czyli, że ty przejdziesz w tym miesiącu jakąś taką transformację dziwną. Czemu dziwną? Dlatego, że asa kielichów przepuszczasz. No, chyba że się pozbierasz i stwierdzisz, nie, no lepiej nie dopuścić tego szarego wilka do władzy nade mną, to masz szansę właśnie na tego asa kielichów. Czyli na dostanie fajnej pracy, przyjęcie jakiegoś fajnego zamówienia, poznanie kogoś do fajnej relacji. Ja nie mówię do miłości, a może to być nawet kwestia taka, że miłość własna odchodzi od ciebie. Bo tobą już tak ci już na ambit wjechali, tak cię już zniszczyli, że teraz już nawet siebie nie szanujesz, tylko po prostu mi się już nic nie należy, daj spokój, zostaw mnie, nie? No, to już jest wyższa psychologia, słuchajcie. Możecie się na mnie obrażać, ale no bywa tak. Dobrze, teraz tak. Otoczenie wobec osób spod znaku wagi. Karta Słońca. No i widzisz, karta Słońca mówi o tym, że otoczenie będzie wobec ciebie bardzo życzliwe. Bardzo życzliwe, będą chcieli tobie pomagać, będą się uśmiechać do ciebie, a ty w nich wszystkich będziesz widzieć zło. Ty w nich wszystkich będziesz widzieć wredność i to będzie problem. No dobrze, może to będzie kwestia jakiegoś niezrozumienia. Nadzieje, obawy wasze. Król kielichów to by było dobrze. Król mieczy, czyli karta mówiąca o bardzo chłodnym takim podejściu do tematu. Czyli i tak się rozejdziemy, i tak się z nim nie dogadamy, bo król mieczy jest bardzo taki... To jest mężczyzna w separacji po rozwodzie, wdowiec, to jest mężczyzna bardzo chłodny, bardzo nieprzystępny. Co na koniec miesiąca? Dwójka buław. No i wagunie znajdą się na rozdrożu. Będą musiały podejmować jakieś poważne, poważne decyzje. To zobaczmy zatem dalej. Dlaczego jest księżyc wyzwaniem dla osób spod znaku wagi?
O, powiem szczerze, oryginalnie, naprawdę. Czwórka mieczy. Karta mówiąca o uzdrowieniu. Czyli u ciebie będzie w ten sposób, że ty będziesz leczyć swoją zranioną dumę i duszę właśnie w ten sposób, że o ranę, że ten szary wilk, ten siwy wilk dojdzie do władzy, ale tu jest kwestia, co jest dla ciebie wyzwaniem? Opanowanie tego szarego wilka. Bo ty będziesz uważać, że skoro już ciebie tak życie przetyrało, skoro tak tobie dało do wiwatu, to jedyną radą to teraz mieć, że tak powiem, obudować się taką skorupą i być równie podłym dla otoczenia. No bywa. Tylko szkoda, że akurat w takim miejscu i czasie, nie? Karta śmierci. Dlaczego tutaj ma pomóc lub przeszkodzić? Szóstka monet. Wzajemność. Karta mówiąca o tym, że w tobie może być nawet takie urwanie się pomagania komukolwiek, urwanie chęci wzajemności. Otoczenie będzie dla ciebie miłe, a ty z góry będziesz zakładać, że ten ktoś ma bardzo fałszywe, podłe intencje. I zrywasz kontakt i stwierdzasz, nie dziękuję. Może ci pomóc? Nie, sorry, nie, dam se radę. Daj spokój, ja już się w życiu nakarałem, nie? I tam będzie potem właśnie tłumaczenie. Dziesiątka monet. Podstawą miesiąca. Przyznam szczerze, bardzo jestem ciekaw tego. Dlaczego dziesiątka monet? No bo jest as buław. Podjęcie jakichś działań. Zrobienie czegoś. No jeszcze jedną dołóżmy. I słoneczko. Widzisz? Masz słońce w otoczeniu i podstawą miesiąca jest działanie, będąc optymistą. Problem jest taki, że u ciebie tego optymizmu nie będzie. Ty w każdym będziesz widzieć po prostu narzędzie do działania, do realizacji swoich czynów jakichś. I no nie będzie w tobie tego przekonania. I dlatego tu jest powiedziane, to jest dla ciebie wyzwaniem, a to jest podstawą. Czyli myśl pozytywnie. Jak coś robisz, to w tym miesiącu przynajmniej, no miej to przekonanie, że wszystko pójdzie dobrze, tym bardziej, że w interakcji zobacz. To ma być twoja natura w tym miesiącu. As buław i słońce. Chęć do działania i słoneczko, czyli bycie uśmiechniętym, dzielenie się pozytywną energią. Co zrobi otoczenie? Dosłownie w ten sposób odda ci to. Słońce, słońce. Będziecie naprawdę, jeżeli ty pozwolisz otoczeniu jakby Trochę się ogrzać w tym słoneczku, to będzie wszystko cudnie. Nie zmarnuj tego. Jeżeli masz ten as kielichów, bo wiesz, może być tak, że ktoś widzi, że no ciężko masz, coś ci nie idzie, otoczą ciebie opieką, powiedzą, słuchaj, chodź z nami, się zabawisz, potem najwyżej pomożemy sobie w pracy, może ci wpadniemy posprzątać chałupę, nie? A ty od razu wjedziesz na tych ludzi, a co wy chcecie mi tu życie meblować? I takie od razu będzie taka odzywka wredna, nie? A z kielichów odejdzie do przeszłości. Dlaczego? Bo jest giermek kielichów. No przepuszczenie jakiejś okazji. No, super. Królowa kielichów w myślach, w planach. Dlaczego? Dziesiątka buław. No, to jest karta właśnie ciężkości. To jest karta mówiąca o tym, że ty będziesz w tym miesiącu mieć takie poczucie, ciężko w ogóle może ciebie głowa boleć, możesz mieć jakieś takie migreny, handry, źle się czuć, nie mieć siły na nic. No i będziesz przez to możliwe, że też taka nadwrażliwa i taki nadwrażliwy na bodźce z otoczenia. Będzie w tobie agresję wzbudzało to, że w otoczeniu ktoś jest zadowolony, ktoś się uśmiecha, ktoś tobie proponuje coś wesołego, a ty nie, ale piątka kielichów, połowa miesiąca, dlaczego? No, trójka mieczy. We wszystkim będziesz widzieć złamane serducho, krzywdzenie, nie tak to ma być, to się nie uda, wszystkie winy jakieś takie przeszłe, gdzieś tam coś się nie udało, ktoś ci coś źle powiedział. Wszystko to będziesz wygarniać jak kurze dosłownie z pod tapczanu. Król kielichów. No, piątka buław. Czyli ty będziesz osobą, która będzie przewrażliwiona, będziesz osobą bardzo kłótliwą, bardzo zrzędliwą, straszne. Czemu jest tu karta słońca w otoczeniu? Karta mówiąca o tym, że wbrew pozorom otoczenie będzie dla ciebie bardzo wyrozumiałe. Bardzo będą dla ciebie jacyś tacy. O widzisz, piątka monet, tylko w tej karcie, w tej talii ona mówi o tym, że otoczenie dostrzega twoją trudną sytuację, wyciąga do ciebie rękę, a co ty robisz? Odsuwasz tą rękę i mówisz nie dziękuję. Ktoś tobie powie, słuchaj, ja pogadam z moim kolegą, on ma firmę, na pewno cię przyjmie do pracy. A ty mówisz, że nie, nie, nie obchodzi ciebie w ogóle ta oferta, dziękuję bardzo, poradzę sobie, bo jak ja bym miał prosić kogoś o pomoc, to potem ten ktoś pewnie będzie ode mnie coś oczekiwał i zacznie się zaraz litania, nie?
Czemu jest król mieczy w nadziejach, obawach? No, szóstka buław, czyli karta podjęcia działania, które prowadzi do sukcesu. I ty po prostu na wszystko będziesz strasznie taki lodowaty, lodowata. Nie, to się nie uda, ludziom będziesz jakoś tak dziwnie odpowiadać. Czemu jest dwójka buław na koniec miesiąca? Arcykapłan. Ho! Arcykapłan, czyli coś poważnego tutaj. A, bo dwójka buław. Dwójka buław, ty podejmujesz jakieś decyzje. Arcykapłan to jest osoba, która no, kieruje się jakimiś zasadami, jakimiś zwyczajami, tradycjami, czyli dołóżmy jeszcze jedną, bo to jest ciekawe. Giermek monet, no, karta wiedzy, świadomości, czyli trzeba będzie podjąć decyzję, wiedząc już, co jest grane. Czyli przez cały miesiąc będziesz strasznie rozdrażnioną osobą. I dlatego jest powiedziane, podstawą jest jednak, żeby spróbować w sobie wykrzesać tę odrobinę tego słoneczka w sobie. Pokochać nawet samego siebie, samą siebie, bez względu na to, co się wydarzyło wcześniej. No widać, jakieś przeszłe coś tutaj będzie, że trójka mieczy jest podstawą w połowie miesiąca, że ty we wszystkim widzisz negatywy, a nie widzisz pozytywów. No i potem właśnie otoczenie mówi, słuchaj, ale nie martw się. Znajdziemy tobie pracę, pomogę tobie, wyremontujemy, albo na przykład, słuchaj, damy radę, nie jesteś sama sam. A ty oczywiście fochy i nie wiadomo co tam. Dziękuję.